Witam Was w kolejnym odcinku, odcinek drugi z tytułu otwierania dolnego burty H L-ki. Tak więc, jak mówiłem, tak zrobiłem. E, dzisiaj to naprawdę jeszcze przy ten, e, sporej pomocy Mateusza, za którą serdecznie dzięki, e, ten profil spawałem razem z nim. Jest to profil sto dwadzieścia na sześćdziesiąt, bodajże ścianka czwórka albo trójka. Niestety ta podłoga była zbyt krzywa i nie było się do czego odnieść, żeby przyspawać te dolne haki, dlatego potrzeba było nowej ściany. Tutaj oryginalne uszy tam co wystawały się poobcinało. Profil ładnie został wspawany. Jest teraz tak naprawdę do czegoś się odnieść. Jest jedna ściana równa, do której będziemy, o, w sumie będę, już teraz to już sam ogarnę, będę montował haki zamknięcia. Podłogę już też ładnie przyspawałem. Musiałem ściskami ją dociskać jeszcze punkt po punkcie, ponieważ odstawała. No ale co zrobić, no. Przyczepa nie jest nowa, swój tonaż już przewiozła i trzeba takie modyfikacje niestety jakieś tam wprowadzić. <clears throat> Tak to wygląda oględnie rzecz biorąc. Profil ładnie obspawany też od dołu jest, do tych trzech takich wsporników oryginalnych. Tutaj natomiast planuję dać płaskownik, ponieważ jest szczelina. Płaskownik będzie... Płaskownik już z jednej strony przyspawany, z drugiej strony mi zabrakło trochę. Też była szczelina. Tu taką jeszcze piankę później e, uszczelniającą przykleję, żeby ładnie było szczelnie. Natomiast sama burta, no pisaliście tam, że profil przy, przy, profil przyspawać, ale o, jak ja mówię, burta składa się z dwóch elementów. Jest to taka jakby blacha prasowana z jednej i z drugiej strony. Jest to pokorodowane. Tutaj już naprawdę ciężko czegoś przyspawać. I postanowiłem, że przyspawam od góry płaskownik, jak widać, po całości, żeby równo dochodził do tego profila. Ale jeszcze i tak tutaj debatowaliśmy dzisiaj z Mateuszem razem, że damy profil, który będzie jeszcze wchodził na profil. O, jako, o, oczywiście on będzie, on będzie przyspawany do burty, jako dodatkowe uszczelnienie, bo burta też ma wiele do życzenia, jest wygięta i w banan, e, i, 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 i łódka jest, jest z niej zrobiona, trochę tam bawiłem się, prostowałem ją, ale to tak nie jest hop, żeby czasem nie przedobrzyć. No i ewentualnie, jeżeli będzie ciężko, całkiem ciężko zamykanie szło e, dolne, dołoży się taki hak tutaj, który będzie wspomagał te zamykanie, a na sam koniec dopiero się zamknie tą dźwignią z dołu. Mam nadzieję, że nie będą się tego robić, z tego względu, że trochę się tą, tą burtą teraz tam się bawiłem, prostowałem. Z tego względu <clears throat> zobaczymy, jak to wyszło. Zamknę, zaraz wam pokażę, jak to wygląda.
Jeszcze tylko tego belka wyrzucę. O. Nie jest źle, bo tak naprawdę jest o, tyle tylko do dopchnięcia. Także to, o, ja to z ręki tak naprawdę, jedną ręką teraz ten e, prawie dopycham. Tu, jak ja mówię, przyjdzie pianka uszczelniająca i płaskownik przychodzi to po całości. Płaskownik po całości z tego względu, że burta jest wygięta tak w pałąk jeszcze. I teraz, jeżeli dół jest teraz już na równo, to płaskownik gdzieś będzie zachodzić przykładowo, nie wiem, dwa centymetry, a gdzieś na przykład półtora. Dlatego będzie tak naprawdę maskował te wygięcie. No tu też gdzieś jeszcze było przyhaczone i takie wszystkie później mankamenty wychodzą i, i w trakcie, że to wszystko się kurczę nie spina. Burta teraz tak w miarę wygląda prosto. Tutaj właśnie te haki, o, elegancko ją dopychają i tu już tak naprawdę jest szczelnie. No wystarczy tylko ręką dopchnąć. Także myślę, że ją bez problemu będzie ściągał sobie tą klamrą. Rączkę do otwierania i tak będę przedłużał, bo naprawdę dali ją tam, kurczę, dwadzieścia centymetrów. No to na tak dużej burcie to, to musi być faktycznie chyba fabrycznie nowa, żeby to idealnie wszystko poszło zamknąć. Ale e, przedłużę tą rączkę, jak tu będzie zamykanie, to gdzieś tą rączkę dam nawet, nawet kurczę i siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów, żeby była dźwignia. Będzie większa dźwignia, będzie po prostu lżej. No i tutaj tak, tą klamrę przyspawam, to już jutro do góry, żeby tą burtę spinała górną, a tu tak samo ten płaskownik dołożę, bo jest szczelina. No niestety, no jest to używana przyczepa, nie jest to nowe, trzeba prosić trochę pobawić, ale mówię, no palcem to idzie ściągnąć, także tu płaskownik uszczelni, pianka i będzie też bardzo dobrze. A pianka będzie tego takiego typu, zaraz wam pokażę. Piankę w tamtym roku gdzieś tam na Allegro taką dorwałem. E, bardzo fajna. Jak się ją przyklei, to efekt zerwania właśnie jest taki, że jej się już nie zerwie. A to nie było otłuszczone, tylko po prostu ręką przetarte i od razu e, przyklejone. Także jak tą piankę ładnie poprzyklejam, burta jeszcze dociśnie e, tą piankę, ona się jeszcze bardziej przyklei. No przede wszystkim będzie materiał otłuszczony i będzie spokojnie trzymał. Jest fajna, bo jest bardzo miękka. Nie wiem, czy to widać tak. O, dlatego się fajnie utwardzi to wszystko, a zarazem będzie przyczepa szczelna. Także z dnia dzisiejszego to by było w sumie na tyle. To było sporo pracy, bo ten profil, żeby wspawać, e, to było parę docinek. No i też jest w, jedno, w jednym kawałku, także też jest naprawdę wagowo e, dość ciężki. No ale jest, jest jednak masywny ten, ten profil, dzięki któremu później mamy tu ścianę bazową. To nie jest jakaś taka przeróbka wymarzona. Zawsze z tymi starymi maszynami jest tak, że to tak hop siup nie idzie, ponieważ e, trzeba coś wyprostować, coś trzeba poprzerabiać, gdzieś trzeba się nagłówkować. Myślałem na początku, że odetnę te zawiasy, jak już górę przyspawam, górne przyspawam, dolne odetnę. No i mówię raz, dwa, pyk, pyk, klamry z dołu, będzie wszystko pasować. No niestety, no tak nie idzie.
Troszkę kombinacji jest. Tu jeszcze też ma nie trzeba zaspawać, czy chyba jakiś tam trójkącik wstawić. No i mówię, i... ale przyczepa będzie finalnie, myślę, wyglądała bardzo fajnie i to będzie bardzo fajnie służyło. Takie jednak takie radykalne cięcie, ale będzie dobrze. To by było, mówię, dzisiaj na tyle. Jutro, jutro będą, będę spawywał właśnie te haki. Zabrakło mi jeszcze rurki na, na, na otwieranie dolne. Jutro jadę właśnie, jeszcze muszę koparkę rozbudować. Tu mam ceownik już kupiony, sto sześćdziesiąt na przyczepę, na tamtą ramę, którą wam pokazywałem. Najpierw ta przyczepa zjedzie, wtedy od razu będzie <clears throat> szedł, szła tamta do cięcia i do spawania. Także tak to wygląda. W tym odcinku to byłoby na tyle, także do następnego.